Nintendo Switch to nadal świetna konsola, na którą wychodzi mnóstwo bardzo dobrych gier, ale nie da się ukryć, że pod względem sprzętowym jest już mocno przestarzała i na rynku powinien pojawić się jakiś jej następca. Z godnych zaufania źródeł wiemy mniej więcej, kiedy Switch 2 zadebiutuje na rynku, a na podstawie tych przecieków możemy też szacować, co zaoferuje nowa konsola Nintendo. Oczywiście zanim oficjalna premiera nie zostanie ogłoszona, żadna data z przecieków nie jest pewna, ale według serwisu VGC pierwsze platformy deweloperskie nowej generacji Switcha trafiają już do twórców gier, a premiera nowego sprzętu zaplanowana jest na drugą połowę przyszłego roku. Informacje te wydają się dość wiarygodne, biorąc pod uwagę fakt, że jeżeli konsola miałaby się ukazać jeszcze w tym roku, to prawdopodobnie znalibyśmy dużo więcej informacji na jej temat. Poza tym jest wątpliwe, żeby Nintendo kazało czekać fanom na kolejną konsolę ponad 7 lat. Byłaby to najdłuższa przerwa w historii firmy. A co z charakterystyką i możliwościami Switcha 2? No cóż, Nintendo bardzo lubi eksperymentować i z pewnością doda jakieś nowe funkcjonalności, ale trudno sobie wyobrazić, że nowy Switch nie będzie znowu hybrydową konsolą. Raczej na pewno podłączymy go zarówno do telewizora, jak i pogramy w pociągu. Niemal pewny jest również fakt, że za procesor znajdujący się w Switchu 2 będzie odpowiadała firma Nvidia, która odpowiada również za Tegrę znajdującą się w pierwszym Switchu. Teoretycznie możliwe byłoby dogadanie się z AMD, no bo innej alternatywy nie ma, ale nic nie wskazuje na to, aby Nintendo nie było zadowolone ze współpracy z Nvidią, a musiałaby ona wyglądać naprawdę źle, aby Japończycy chcieli całkowicie zmienić architekturę procesora z ARM na x86 i dostawcę GPU, bo taka zmiana jest obecnie bardzo problematyczna i kosztowna. Bardzo prawdopodobne jest też to, że ze względów finansowych Nintendo zdecyduje się na wykorzystać jakiś już gotowy produkt Nvidii, ewentualnie po jakichś większych lub mniejszych poprawkach. I wcale nie musi być to najnowszy chip, co widać chociażby po Tegrze zastosowanej w pierwszym Switchu. Nvidia od czasów Tegry X1 co prawda nie tworzy już nowych układów do smartfonów i tabletów, ale za to nadal projektuje układy wykorzystywane w samochodach. Najbardziej prawdopodobnym kandydatem do wykorzystania przez Nintendo jest któryś z chipów z rodziny Orin, dostępnych od przełomu 2021 i 2022. Nie tylko dlatego, że na Thora, czyli następcę Orina, jeszcze sobie trochę poczekamy, ale też dlatego, że uważni programiści zauważyli, że jeden z pracowników firmy Nvidia dodał do jądra Linuxa obsługę nigdy niezapowiedzianego chipu T239.
Od T23 rozpoczynają się oznaczenia układów z rodziny Orin, więc wiemy, że 2 lata temu Nvidia musiała stworzyć taką konwersję Orina, której nie wykorzystano jeszcze w żadnym znanym produkcie. Dla przypomnienia, w podobny sposób, czyli z aktualizacji kernela Linuxa, dowiedzieliśmy się kiedyś o tym, że nadchodzi odświeżony oryginalny Switch z bardziej energooszczędnym procesorem, nazwa kodowa Mariko, wykonany w nowszym procesie technologicznym. Co potrafi ten tajemniczy chip T239? Wszystkich szczegółów nie znamy, ale wiemy, że będzie on miał 8 rdzeni Cortex-A78 i GPU oparte na architekturze Ampere i z kart GeForce RTX 3000. Ten drugi fakt jest szczególnie istotny, bo w praktyce oznacza obsługę HDMI 2.1, śledzenia promieni i DLSS, a DLSS w hybrydowym sprzęcie pokroju Switcha to potencjalny game changer. W zależności od tego, co postanowi zmienić Nintendo, niewiadomą pozostaje kwestia wstecznej kompatybilności. Tegra X1, choć oparta na mikroarchitekturze Maxwell, ma kilka asów w rękawie, bo na przykład obsługuje dekodowanie tekstur w formacie ASTC, którego nie obsługuje żaden z desktopowych GPU Nvidia. Bez niego kompatybilność wsteczna w następcy Switcha byłaby bardzo utrudniona, co bardzo dobrze pokazują problemy, które tekstury ASTC, intensywnie wykorzystywane chociażby w grach serii Legend of Zelda, przysparzają twórcom emulatorów Switcha.